Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz nie hamowali się. Tego nie pokazały kamery. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz po raz kolejny zachwycili na parkiecie Tańca z Gwiazdami. Ich emocjonalne występy od początku wzbudzają kontrowersje, a najnowsza interpretacja rumbowej choreografii podsyciła dyskusję w sieci. Ich zachowanie za kulisami również nie pozostanie bez komentarza internautów. W trzecim odcinku 17 edycji Tańca z Gwiazdami, podczas jubileuszowej odsłony programu, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz zaprezentowali taniec do kultowego utworu Whitney Houston I Will Always Love You. Na parkiecie stworzyli romantyczną opowieść, która wzbudziła skrajne emocje. Ona wystąpiła w delikatnej, różowej sukni, on w eleganckim, szarym garniturze. Jednak to zakończenie ich występu wzbudziło największe poruszenie. Para zakończyła choreografię w intymnej pozie, wtuleni w siebie, z twarzami ukrytymi w bujnych włosach tancerki. To nie pierwszy raz, gdy ich bliskość na parkiecie wywołuje gorące dyskusje. Już w premierowym odcinku show ich pocałunek podzielił widzów, jedni chwalili odwagę i zaangażowanie, inni zarzucali im granie na emocjach publiczności. W czwartym odcinku Tańca z Gwiazdami para postawiła na równie wyrazistą interpretację, prezentując rumbę do utworu Beaty Kozidrak Taka Warszawa. Występ obfitował w emocje, namiętność i czułość, jednak zdaniem jurorów zabrakło w nim podstawowych elementów tańca. Oczywiście, że rumba nie jest tylko o krokach, ale fajnie, gdyby one jednak były. Agnieszko, co się stało? Przecież on jest dobry, może zrobić wszystkie takie typowe kroki, skomentowała Iwona Pavlović, nie kryjąc rozczarowania. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz nie hamowali się. Tego nie pokazały kamery. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz po swoim występie w czwartym odcinku 17 edycji Tańca z Gwiazdami nie mogli się od siebie oderwać. Niemal cały czas przytulali się i nie szczędzili sobie czułości. Tak samo było tuż przed zatańczeniem rumby.